Mili Państwo, wrzeszczy wrzesień, że już jesień. Cóż, jesień przemawia zazwyczaj głosem ściszonym, ale bywają i tacy, że jak dana pora roku nie ryknie mu nad uchem, to nie zauważy, że w przyrodzie i w kalendarzu cokolwiek się zmieniło. Niektórzy tak już mają. Goniec Wielkopolski, najstarszy i najtańszy niezależny dziennik demokratyczny z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego, a w nim jakże zajmująca rubryka pod nazwą Różne. Czytamy Gniezno. W czwartek odbyła się sądowa rozprawa przeciw przewodniczącej Towarzystwa Opieki nad Dziećmi Annie Wituskiej z Wrześni, która sprzeniewierzyła dwa tysiące osiemset złotych na szkodę tegoż towarzystwa. W czasie rozprawy Wituska przyznała się całkowicie do winy, twierdząc, że sprzeniewierzone pieniądze potrzebowała na swoją rodzinę. Cóż, poszukiwanie wsparcia finansowego dla rodzin to nie jest bynajmniej wynalazek naszej epoki. Czytamy dalej. Z chwilą nastania słonecznych dni zauważyć można liczniejsze grupy wyrostków, którzy siedząc na ławkach przy Alejach Marcinkowskiego w Poznaniu utrzymują kontakt z więźniami. Okazuje się, że z Alej Marcinkowskiego widać doskonale okna więzienia, przy których przez cały dzień sterczą więźniowie i na migi porozumiewają się ze swoimi kolegami i koleżankami, którzy na razie korzystają jeszcze z wolności. Informacja w gazecie nosiła tytuł Telegraf bez drutu. Cóż, od wejścia w powszechne użycie telefonu komórkowego dzieli nas jeszcze co najmniej siedemdziesiąt lat, ale szybko zleci. Historia. trzeciego września rocznicę powstania świętuje najstarsza na kontynencie europejskim i na świecie, a wciąż istniejąca Republika Demokratyczna. Tak, zgadli Państwo. Chodzi oczywiście o San Marino, państwo, które jest swego rodzaju enklawą na obszarze Włoch. Jak się Państwo domyślają, stolicą San Marino jest San Marino. Mniejsze od San Marino w Europie są tylko dwa państwa, mianowicie Watykan i Monako. A zamieszkuje San Marino nie więcej niż trzydzieści tysięcy osób, w tym tysiąc obcokrajowców, a za obcokrajowców uważa się tam głównie Włochów. No i nad Europą przewalały się rozmaite systemy polityczne, a tutaj od roku trzysta pierwszego, kiedy to San Marino powstało, tutaj nieustannie panuje demokracja. Jak to mówią, tisze jedziesz, dalsze budziesz. Z historii cywilizacji zachodniej odnotujmy trzeciego września roku tysiąc osiemset dwunastego, kiedy to w Londynie zaczyna funkcjonować pierwsza niewielka na razie fabryczka działająca na potrzeby armii, a zwłaszcza na potrzeby Królewskiej Marynarki Wojennej.
Fabryczka ta produkuje konserwy rybne, ale nie tylko. Pomyślmy o niej ciepło, kiedy chwycimy zawleczkę, aby o poranku rozpruć kolejną konserwę z tuńczykiem, jaką zjemy z apetytem i która zapewne ustawi nam dzień aż do pomyślnego wieczora. Taką przynajmniej nadzieję z nad talerza żywi o poranku Wiesław Kot.